Niezwykle miło cię widzieć.
Ja się bardzo też cieszę, że widzę cię w takich okolicznościach.
Na takiej pięknej gali, gali dobroczynności, gdzie łączą się wszystkie telewizje. Fajnie, co?
Bardzo fajnie, bardzo się cieszę, że będę miała okazję pracować na jednej scenie z kolegami z innych stacji. To pokazuje, że łącząc się w takim dobrym, szczytnym celu, nie ma konkurencji po prostu i o to chodzi.
Karolina, ja ostatnio dość często widzę cię w towarzystwie uroczej seniorki. Kim ta osoba dla ciebie jest, bo no nie mogłem tego wygooglować.
Pani Irenka moja, mam nadzieję, że ogląda, pozdrawiam, chociaż <laughs> pani Irenka poza siecią raczej.
Pozdrawiamy.
Pani Irenka to jest moja podopieczna Fundacji Mali Bracia Ubogich, do której należę, do której przeszłam te wszystkie schodki, żeby być tam wolontariuszką i cieszę się, że bardzo szybko znaleziono mi panią Irenkę, bo ten czas oczekiwania czasami jest dość długi, bo jak się mówi, że brakuje wolontariuszy, to też czasami brakuje nam seniorów. I tutaj taki apel, że jeśli macie sąsiada, sąsiadkę, babcię, dziadka, którzy są osamotnieni i którzy potrzebują tak naprawdę tylko waszego czasu, żeby porozmawiać, to zgłaszajcie się do Fundacji Mali Bracia Ubogich, bo to jest niesamowite, że wystarczy, że poświęcisz tak naprawdę 2 godziny w tygodniu na rozmowę z tą osobą i już tak bardzo pomagasz. Nikt z nas chyba nie chce być samotny, a wiemy, że chyba w starości to nas najbardziej przeraża i dlatego też akurat ta fundacja dlatego skradła moje serce, bo chciałabym, jeśli byłabym na takim miejscu, nie życzę sobie tego, żeby właśnie też ktoś z taką pomocną dłonią do mnie przyszedł, po prostu porozmawiać.
A jak ty traktujesz panią Irenkę i jak pani Irenka traktuje ciebie? Pani Irenka traktuje cię jak wnuczkę, a ty ją jak babcię? Jak to wygląda?
Wiesz, to jest w ogóle tak, że ja już się złapałam na tym, że czasami mówię: Irenka, tak jakbyśmy tak nas fantastycznie dobrali, jest jak moja super kumpela. Świetnie się z nią rozmawia, świetnie się dogadujemy, świetnie mi się spędza z nią czas, chce mi się do niej chodzić, więc to jest moja taka, wiesz, przyszywana i mama, i babcia, i koleżanka, i przyjaciółka.
Mhm.
Więc to jest super, bo nawet też dla takich wolontariuszy, niektórzy straciliśmy już nasze babcie i tak dalej, odeszły. Więc naprawdę to też jest super dla nas, że taka nasza podopieczna może nam chociaż troszeczkę zastąpić taką naszą babcię.
Czy pani Irenka zadeklarowała chęć pomocy przy małym Bobo?
<laughs> Pani Irenka w ogóle tak, jak najbardziej. Już słyszę od niej milion rad, porad, jak to było u niej, bo też ma syna.
Mhm.
I słyszę od niej różne rzeczy, ale fajne jest to, że Irenka zawsze mówi: Karolinka, nikogo nie słuchaj, nikt ci nikt nie doradza, ty sama będziesz wiedziała, jak to ma być. Więc naprawdę bardzo dużo czerpię z tych spotkań od pani Irenki, bo ma bardzo dużo takie bogactwo życiowe, które jest niezastąpione i też ja z tego czerpię przyjemność.
Karolina, jak mówimy o tym, z kim cię widuję, to ja nie widuję twojego samochodu na zakazach. A ostatnio widziałem dużo na serwisach plotkarskich gwiazd, które parkują na zakazach. Dlaczego ty akurat zawsze tam, gdzie wolno?
Ja nigdy nie zobaczysz mojego samochodu na zakazie.
No ja wiem, no i dlaczego tak?
Dlatego, że ja po prostu uważam, że jak jest zakaz, to jest zakaz i jest miejsce wyznaczone do tego, żebym mogła zaparkować. Tak samo nie toleruję stawania na miejscach dla niepełnosprawnych.
Tak samo no, staram się nie łamać też przepisów. No kurczę, jesteśmy osobami publicznymi, więc musimy dawać też przykład innym ludziom, bo ja widzę, jak właśnie wielokrotnie te zdjęcia później lądują w sieci, bo zrobią je fotoreporterzy, no i jaki my dajemy przykład? No niefajny. I ja uważam, że to, że ktoś jest znany, to nie daje mu pozwolenia na to, żeby po prostu był ponad człowiekiem i zachowywał się na ulicach według swoich zasad.
A co sądzisz o takich argumentach, że każdy tam staje? Każdy tam staje, ja nie zrobiłem nic wyjątkowo złego, bo każdy tam staje, nie ma gdzie zaparkować, a ja muszę iść po bułkę, muszę iść po buty, muszę załatwić sprawę, nie mam czasu. Co ty na to?
Dla mnie, nie wiem, dla mnie zakaz to zakaz. Ja nie staję, nie wiem, jeśli ktoś się czuje z tym okej, no to jego sprawa, ale ja uważam, że no nie, no dla mnie zakaz to zakaz. I w ogóle takie każdy, każdy. No właśnie, jak każdy by robił wszystko, no to ten świat by już w ogóle był zrujnowany.
A przemawia do ciebie, że jestem osobą publiczną, to mi zrobili zdjęcie?
W sensie...
No, że wiesz, że ludzie krytykują, bo jestem osobą publiczną. Jakbym nie był publiczną, to nikogo by to nie obchodziło.
No ale właśnie jak jesteś osobą publiczną, to dawaj dobry przykład.
Bardzo ładnie to powiedziałaś. Chodźmy do kolejnego tematu. Moja droga, mam bardzo ważne pytanie, bo ja wiem, że ty imienia nie chcesz zdradzić, ale czy podjęłaś decyzję w sprawie nazwiska? Czyje nazwisko weźmie dziecko? Twoje czy Mateusza?
I moje, i Mateusza. Jedno i drugie.
Wow.
Ja myślę, że tak jest fair.
Wow.
Więc będzie dwuczłonowe nazwisko Gilon-Świerczyński.
Czyli jak będzie miało na nazwisko twoje dziecko? A dlaczego zdecydowaliście się na dwuczłonowe, a nie tylko i wyłącznie na nazwisko ojca? Bo często tak jest w Polsce, że jednak bierze się nazwisko ojca.
To wyszło w rozmowie takiej, że nazwisko Gilon jest już nazwiskiem, które niestety ma tylko moja rodzina w Polsce i wiem, że jak ja po prostu nie wezmę spraw w moje ręce i nie przedłużę tego rodu, to nikt tego nie zrobi. Mój brat ma już prawie 4 dychy i nie doczekałam się jeszcze u niego dziecka, więc stwierdziłam, że skoro ja mogę to zrobić, no to przeciągamy to, no. Przeciągamy, żeby szło jak najdalej.
No i Mateusz się zgodził, żeby twoje nazwisko było pierwsze, a jego drugie?
Wiesz co, jeszcze <laughs> nie rozmawialiśmy tak na 100% o kolejności, <laughs> ale afirmuję.
Ale ty byś chciała, żeby twoje było pierwsze.
Afirmuję. Nie no, z tą kolejnością może nie będę się tak upierała, ale ładnie mi brzmi Gilon Świerczyńska, Świerczyński.
Mhm. Nie no, to powiem ci, że fajnie, fajnie, coś wyjątkowego.
Karolina Gilon, Karolina Gilon Świerczyńska też będzie ładnie brzmiało.
Oczywiście, że będzie ładnie brzmiało, wszystko co ty nosisz ładnie wygląda, ładnie brzmi. Kończąc naszą rozmowę, co sądzisz o tym, jak ludzie chcą dotykać ciężarną po brzuchu?
Jak chcą dotykać ciężarną po brzuchu, co myślę?
No, no, no.
No to są odważni, bo to zaraża. <laughs> Ja się zaraziłam tak od koleżanki, Marcelina Zawadzka od tej samej, właśnie od dotykania.
Mhm. Ale to nie jest tak, że ciebie to denerwuje, no bo niektóre kobiety nie lubią, jak się je, wiesz, dotyka tak znienacka i maca po tym brzuchu.
To znaczy, wiesz co, o ile są to ludzie bliscy mi z mojego otoczenia, to jasne, że to jest okej. No jeśli ktoś z obcych osób by podszedł do mnie i nagle złapałby mnie za brzuch, no to nikt by się z tym dobrze nie czuł.
Mhm.
Nawet nie trzeba być w ciąży, żeby się z tym źle poczuć, więc moim zdaniem to jest takie niestosowne i niekulturalne łapać, dotykać kogoś za jego ciało, bo to narusza jakąś taką naszą przestrzeń.
Ale no nie, jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby ktoś obcy tak zrobił. Raczej bliscy, tak tylko delikatnie, symbolicznie.
Co do kobiet w ciąży jest dużo przesądów, że ciężarna nie powinna patrzeć przez wizjer, bo dziecko zezowate, ciężarna nie powinna stawać w kałuży.
Nosić łańcuszka, bo się pępowiną owinie.
Tak, stawać w kałuży, bo będzie wodogłowie. Jak ty patrzysz na te wszystkie przesądy?
Nie, no to są zabobony, przesądy, w żadne z nich nie wierzę. W ogóle o tym nie myślę, nie słucham, nie czytam tych głupot. Dla mnie najważniejsze jest to, co mówi lekarz i to, jakie są fakty, które sprawdzam wtedy, kiedy trzeba i
Czyli patrzysz przez wizjer, nosisz łańcuszki, jesteś przeciwna temu wszystkiemu.
patrzę przez wizjer, noszę łańcuszki. Ja w ogóle w zabobony żadne nie wierzę. Nie dajmy się zwariować.
Dla niektórych chrzest jest zabobonem. Czy też tak to postrzegasz?
Że chrzest jest zabobonem, a to nie wynika to nie jest kwestia wiary.
No nie, no niektórzy, wiesz, ateiści mówią, że chrzest jest zabobonem i czy ty będziesz chciała ochrzcić, czy nie?
Nie chcę rozmawiać na ten temat, bo to się poniesie, ale każdy robi co chce. Jeśli ktoś wierzy i ma ochotę ochrzcić dziecko, no to chrzci po prostu. Ja myślę, że to jest kwestia wiary.
Czyli to jest twoja prywatna sprawa, tak jak imię.
To jest mój biznes.
No i bardzo dobrze. A uważasz, że kobiety w ciąży powinny być pod ochroną i media nie powinny je atakować?
Nikt nikogo w ogóle nie powinien atakować, uważam.
No ale wiesz, no tak się zdarza.
Jeśli nie zasłużył.
A czy kobieta w ciąży zasługuje na jakąś taką bezpieczną strefę, że w czasie, kiedy jest w ciąży, powinni wszyscy jej odpuścić?
Ja myślę, że same media powinny wiedzieć o tym, że nie wypada stresować kobiety w ciąży jakimiś takimi mocnymi <clears throat> nagłówkami. Aczkolwiek też same musimy się zatroszczyć o to, żeby to, co wokół nas się dzieje niefajnego, jest celowane w nas, żebyśmy po prostu to odbijały, żebyśmy tego do siebie nie przyjmowały, żebyśmy się tym nie stresowały, żebyśmy olewały po prostu to. I ja mam tak, że teraz dla mnie najważniejsze jest zdrowie moje i mojego dziecka, więc nie wiem, czy bym się przejęła jakimiś nagłówkami na mój temat. No po prostu, no bez przesady, no trzeba stworzyć sobie taką skorupę ochronną i na tym się skupiać.
Mhm.
Ale uważam, że etycznie byłoby fajnie, jakby media nie stresowały kobiet w ciąży, no.
Ile centymetrów ma twoja skorupa?
<laughs> Moje, co? Ile centymetrów mam?
<laughs> Ile centymetrów ma twoja skorupa?
Czy to jest podchwytliwe pytanie? <laughs>
Nie, bo powiedziałeś, że zbudowałeś sobie skorupę dookoła. Ile ma centymetrów? Chcę się dowiedzieć, jak bardzo trwała.
Jest trwała, nieprzepuszczalna, przeciwdeszczowa, przeciwmgielna, przeciwburzowa.
Okej, bardzo się cieszę, że jesteś taka zabezpieczona.
<laughs> Nie dam się.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego, cześć.
Dziękuję.